I witam serdecznie z tej strony Crypto Anonyma. To są szybkie wiadomości ze świata kryptowalut, finansów i ekonomii. Pamiętajcie, moi drodzy, że wszystko, co mówię, to jest moje prywatne zdanie i nie jest poradą inwestycyjną. Po nią powinniście się zgłosić do odpowiednich osób. No i dobra, zaczynamy. Bitcoin dziewiętnaście tysięcy sto pięćdziesiąt trzy i jest tutaj pół procenta na plusie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Ether tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt osiem i jest jeden przecinek dwa procent na plusie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Cały market cap wynosi dziewięćset sześćdziesiąt trzy miliardy dolarów, czyli straciliśmy cały czas tego jednego biliona i nie możemy go odzyskać na chwilę obecną. Co najbardziej pompowało? O panie, BitTorrent Chain <laughs> ostatni wypompował dziewięćdziesiąt jeden tysięcy procent, ale na to nie patrzymy, więc Huobi siedemnaście dwadzieścia cztery, Terra jedenaście trzydzieści pięć i, e, Hedera Hashgraph sześć sześćdziesiąt siedem. A co najgorzej sobie poradziło? Terra Classic U S D minus piętnaście przecinek siedem procent, ApeCoin siedem przecinek siedemdziesiąt sześć procent i Klaytn, e, cztery przecinek siedemdziesiąt pięć procent. Przejdźmy sobie teraz do, em, naszego wykresu Bitcoina. Co tu się dzieje? A nic się nie dzieje, tak jak od tygodni, więc przejdźmy sobie do kalendarza. ósma rano P K B Wielkiej Brytanii, poprzednio zero przecinek jeden procent, prognoza zero, obecnie minus zero przecinek trzy, czyli negatywnie. Potem rok do roku, bo tamto to było miesiąc do miesiąca, poprzednio trzy przecinek jeden procent, prognoza dwa przecinek cztery, a obecnie dwa przecinek zero. Produkcja dóbr <clears throat> w fabrykach miesiąc do miesiąca, poprzednio minus jeden przecinek jeden, prognoza zero przecinek dwa, a jak jest minus jeden przecinek sześć, czyli widzimy tutaj recesja pełną gębą i P K B zero przecinek zero, poprzednio prognoza minus zero przecinek dwa, ale wyszło minus zero przecinek trzy i wskaźnik P P I dla e, Stanów Zjednoczonych miesiąc do miesiąca, poprzednio minus zero przecinek dwa, prognoza zero przecinek dwa, a obecnie zero przecinek cztery. E, I od piętnastej trzydzieści mamy przemówienie prezesa Banku Centralnego Europy Lagarde, o osiemnastej krótkoterminowa prognoza dla sektora energetycznego i o dwudziestej protokół z posie-, posiedzenia F O M S. Więc zobaczymy, co tutaj się będzie działo, co tutaj nam Fed powie, a my sobie przechodzimy płynnie do wiadomości. A wiadomości warto zacząć od Google'a, który wprowadza płatności za swoje usługi w kryptowalutach. Jak czytamy, najpopularniejsza internetowa wyszukiwarka na świecie, czyli oczywiście Google, twierdzi, że początkiem przyszłego roku jej użytkownicy otrzymają możliwość płacenia kryptowalutami za usługi przechowywania danych w chmurze. Jak na razie gigant internetowy wspomniał o akceptacji takich monet jak Bitcoin i Ether. Płatności będą przeprowadzane za pośrednictwem platformy Coinbase, czyli tutaj widzimy, Coinbase się rozwija, coraz większe, większych, wie, coraz więcej większych graczy dochodzi do nich i będziemy mogli tutaj mm, Widzieć na pewno rozwój e, całej branży dzięki temu, że też Coinbase jest notowany na giełdzie, jej akcje e, po takich newsach idą do góry. A my przejdźmy sobie do Coin Cornera, który wprowadza w Salwadorze płatności kartą opartą na Lightning Network. Mm, usługa dos-, dostawca usług płatności kartami opartych na Lightning Network chce zainstalować czytniki kart N F C w Salwadorze e, celem zapewnienia bezproblemowej obsługi opartych na Bitcoinie. E, no i widzimy tutaj, że mm, branża się rozwija, Salwador tutaj przewodniczy, już tutaj mamy aktywne karty, e, Bolt Card dwunastego października zostało uruchomione, one już chyba wcześniej działały z tego co wiem, e, no ale w każdym razie tutaj Lightning Network i Bitcoin się rozrasta. A my przechodzimy do banku e, Nowy Jork Mellon startuje z usługą przechowywania kryptowalut. Jest to jeden z najstarszych banków, chyba najstarszy, istnieje od dwustu trzydziestu ośmiu lat i posiada pod swoim zwierzchnictwem czterdzieści trzy biliony dolarów. Wow, bardzo dużo. E, no i w każdym razie oni tutaj wchodzą, chcą przechowywać, e, pod-, usługi powiernicze, dla aby chronić etery i bitcoiny swoich eterów, swoich klientów, czyli, e, moi drodzy, będziecie oddawać niedługo swoje krypto. Znaczy, no nie wy, bo wy jesteście ogarnięci, oświeceni, ale, e, jacyś osoby, które będą wchodzić do rynku i będą się bały przechowywać własnych kluczy, no to będą szły do banku i tam będą im pomagać w zakupie, e, i przechowywaniu i w sumie na świecie się nic nie zmieni dla większości. Em, no bo będą tak samo jak z fiatami, e, zależni od banków, którzy przechowują ich wartość, a osoby, które będą umiały się posługiwać, e, no to będą mieli swoje, e, krypto, swoją wartość pod własnym zwierzchnictwem. I lecimy dalej do Grayscale, który dalej walczy o swój E T F i próbuje zmusić do zatwierdzenia tego właśnie funduszu. I jak mm, czytamy, jedenastego października Grayscale ogłosił, że złożył swój wstępny brief w sprawie prawny w sądzie apelacyjnym dla dystryktu Kolumbii. Apelacja, e, kwestionuje decyzję S E C w odmowie konwersji k-, k-, tutaj Grayscale Bitcoin Trusta w spotowe E T F, e, Bitcoina. Konwersja funduszu została odrzucona przez S E C pod koniec czerwca. Gry Grayscale inwestorzy i eksperci branży zostawiali dowody wspierające jego zatwierdzenie. Przed odrzuceniem S E C pozwolił na opinię i komentarz na temat proponowanej konwersji, z której większość była, em, przytłaczająca za. Regulator nie wziął ich jednak pod uwagę. No i tutaj oni walczą o swój E T F. Ciekawe, kiedy go wywalczą. E, a my przejdziemy sobie na polską scenę, gdzie Rafał Zaorski traci miliony tutaj na WIG-u dwudziestym. E, tutaj można dodać, że przez Sasina, oczywiście to jest w ramach, e, żartu, traci się przez siebie i swoje decyzje. E, dodatkowo prognozuje, że Ether może nawet zahaczyć o pięćset dolarów. No ciekawe, Rafał Zaorski chyba za bardzo na krypto nie jest dobrym spekulantem.
E, no Lunę oczywiście rozgryzł, ale patrząc na poprzednią bessę, cały czas, e, myślał, że Bitcoin leci do tysiąca dolarów. No i ciekawe, czy teraz już, e, troszeczkę się nauczył, czy dalej będzie miał podobne, e, spekulacje. Oczywiście pięćset, em, dolarów za Ether jest bardzo możliwe, ale myślę, że dużo osób, e, będzie poniżej tysiąca szybko wykupować Ethery i może to nigdy nie nadejść. No chyba że jakaś panika wleci, to wiadomo. Mm, I Saylor, który shilluje dalej bitcoiny i tutaj jak widzimy oczywiście jest przeciwko C B D C, jak każdy w sumie pewnie na tym kanale i ktoś, kto się interesuje krypto, <clears throat> mówi, że C B D C jest skazany na porażkę, a Bitcoin, e, jest skazany na sukces. No i to mi się podoba, a my przechodzimy sobie dalej do rekordowych zakupów funduszy na Wall Street. Rynek blisko dołka. Bank of America poinformował rynek o rekordowych wpłatach klientów na zakup akcji, które w poprzednim tygodniu wyniosły aż sześć przecinek jeden miliarda dolarów. Wolumen zbliżył się do poziomów z dwa tysiące ósmego roku i jest trzecim największym z ostatnich czternastu lat, przez co Wall Street zaczęło spekulować na temat potencjalnego dołka. E, jednak nie cieszmy się, tutaj większość dalszych, e, większość spekuluje dalsze spadki, spodziewa się także J P Morgan, gdzie C E O powiedział, że ostatnie S and P może kolejne dwadzieścia procent łatwo stracić. W gronie giełdowych misiów wciąż jest Goldman Sachs, Mike Novogratz, y, którego zdaniem potrzeba większej ilości czasu, by odrodzić utracone zaufanie. No i tutaj, e, możemy sobie zapoznać się dalej z tym artykułem. W każdym razie na pewno jesteśmy gdzieś, e, nisko. Niekoniecznie muszą być to dołki, ale jesteśmy nisko. E, i wiecie, moi drodzy, co z tym robić. Pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne, to są wasze fundusze, wy sami robicie z tym, co chcecie, wy ponosicie odpowiedzialność za samych siebie. Nikt nie może wam mówić, co wy macie robić ze swoimi pieniędzmi. Ja wam tylko przedstawiam dane, a decyzję już musicie podjąć samodzielnie i ja mówię, co ja robię, ale nie mówię, co ty masz robić. Dobra, lecimy sobie z analizą. Analizę standardowo zaczniemy sobie od mempoola, gdzie tutaj się cztery bloki nam, e, przykolejkowały. W sumie to bardzo niskie opłaty każdy dał, więc nikomu się w tych blokach nie śpieszyło, żeby zrobić szybkie transakcje. pięć satoshi za byte, najwyższa opłata, więc cały czas Bitcoin działa nam taniusio. Blockchain Ethereum, szesnaście gwei za transakcję zero przecinek czterdzieści cztery dolara. Ethereum dalej nawet w bessie nie jest siecią dla biednych ludzi, w cudzysłowie oczywiście, e, dla żartu, e, ponieważ jak ostatnio mintowaliście tokeny Xen albo cokolwiek robiliście w tamtym czasie, no to wiecie, że dwieście czy trzysta złotych zapłacić za transakcję, no to nie jest tanio, tak? To powinno kosztować sporo mniej. Mm, no ale w każdym razie tu się hajsy przewijają takie, że większość osób to i tak robi, i tak jest to opłacalne. No zobaczymy, czy będzie tak samo z tym tokenem Xen, który dla mnie jest zmuszony, aby dążył cały czas do zera.
E, no i wybijał coraz niższe dołki, no bo jeżeli możecie cały czas odbierać tokeny, za darmo sobie je mintować, no to macie nieskończoną podaż, która co prawda się tam zmniejsza trudność, e, no i ograniczony popyt, no to to, y, dokładnie <laughs> jest odwrotnością do tego, co większość krypto próbuje zrobić. Możemy brać to jako eksperyment, nie napalajcie się za bardzo do tego Xena. No a my zobaczmy sobie przepływy. I co widzimy na przepływach? Wszędzie czerwono. No wszystkie dane krzyczą nam, że jest nie za ciekawie. Bitcoin szesnaście tysięcy dwieście czterdzieści jeden sztuk w bilansie z wpłaconych, Ether dwadzieścia siedem tysięcy pięćset jedenaście, e, B N B siedem tysięcy siedemset dwadzieścia pięć i z giełd zostało wyciągnięte siedemdziesiąt dwa miliony dolarów, więc no ciężko powiedzieć, że mamy paliwo, żeby coś tu wzrosnąć. E, balans na giełdach wygląda tak, e, więc tutaj mamy spadek, cały czas leciutko spadamy. Zobaczymy, jak to długo, e, te bitcoiny będą wyciągane z giełd. Mm, dodatkowo ma, wolumen na futuresach wynosi sześćdziesiąt dziewięć, prawie sze-, siedemdziesiąt miliardów dolarów. Longi to jest czterdzieści dziewięć przecinek czternaście procent, do shortów pięćdziesiąt przecinek osiemdziesiąt sześć procent. Likwidacje w ostatnich dwudziestu czterech godzinach malutko, osiem milionów w longach, dwanaście milionów w shortach. Dwustutygodniowa średnia krocząca jest dla nas cały czas, e, oporem. Strach na giełdach, e, troszeczkę wzrósł i wynosi dwadzieścia. Krypto, e, bu-, Bitcoin Bull Run Index wynosi siedem. Wynosi siedem, więc cały czas nisko. Ordery na Bitcoinie wynoszą przy dziewiętnaście i pół tysiąca mamy aż dziewiętnaście tysięcy bitcoinów na sprzedaż, przy dziewiętnastu tysiącach mamy siedem tysięcy trzysta bitcoinów do kupienia i przy osiemnaście pięćset dziewiętnaście i pół tysiąca do kupienia, więc tutaj mamy, no myślę, sfera osiemnaście pięćset powinna się bronić, to na papierach, em, pochodnych, a co mamy tutaj na fizykach? trzy dwieście na sprzedaż przy dziewiętnaście pięćset, tysiąc siedemset do zakupu przy dziewiętnaście i trzy tysiące przy osiemnaście pięćset, więc osiemnaście pięćset też tutaj pokazuje, że teoretycznie powinno się bronić. No i dobra, dziękuję moi drodzy, że zostaliście krótkie, szybkie wiadomości, bo za dużo nie było, żeby tutaj gadać. E, napiszcie komentarz, dziękuję, że jesteście ze mną w tą bessę, w tą zimę, wszystko pokryte lodem. Na pewno łatwiej jest z kimś to przeżywać niż samemu. Napiszcie komentarz, aby filmiki były bardziej pozycjonowane, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba i dziękuję. Trzymajcie się, hej!